Witam moi kochani, witam moje strzelce cudowne, silne, prawdziwe, męskie istoty na czytaniu na luty 2022 roku. Mam nadzieję, że czytanie będzie dla Was owocne, czego z całego serca Wam życzę. Natomiast nie będzie długie, bo mam ochotę, żeby nie było aż za bardzo za długie. Żeby było szybkie i magiczne, tyle Wam życzę. Jeżeli będziecie czuć niedosyt, zapraszam na indywidualne czytanie. Ale mam nadzieję, że to Wam da tutaj jakby ogląd Waszej sytuacji, jeżeli macie jakieś pytanie. Zaczynamy od kart duszy, moje drogie strzelce. Co dusza chciałaby przekazać Wam? Co dusza chciałaby Wam przekazać na ten cudowny miesiąc? No, niektórzy tutaj gdzieś upadają. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie pozwól nikomu kontrolować swej duchowości ani żadnej innej sfery. Jesteś mistrzem swej mapy. Ojejku, nosek swędzi. Na co? Będzie pite? Nie. <laughs> No niestety jestem abstynentką. Niestety, stety. Gdy upadasz, wezwij anioły. Także tutaj coś się dzieje, dusza mówi, że chciałaby, jakby mówię, bardziej powstać z kolan. Ktoś cię może gdzieś tutaj położył. Jakaś sytuacja może ci tutaj dała trochę do wiwatu, trochę gdzieś tutaj cię coś podkopało, mój drogi wodniku. I się zastanawia i dusza mówi krótko, nie mam ochoty, żeby ktoś mi mówił, jak mam żyć i kiedy mam stać, kiedy mam spać i co mam robić, jakiego mam być wyznania i jak mam się zachowywać. Dusza tutaj mówi, to tego nie lubi. To jesteś, mówię, strzelec jest pół człowiekiem, pół koniem. To są cudowne, wolne istoty. Nie wolno wam zakładać pęt na nogi, bo wtedy po prostu <laughs> odbiera wam się najcudowniejszą moc, którą posiadacie w sobie, moc tworzenia. Wy jesteście wolnymi istotami. To jest koń w pędzie, to jest najpiękniejszy widok. Koń ze spętanymi kopytkami niestety tak ładnie już nie wygląda. Wręcz przeciwnie. Także dusza mówi, chcę żyć, chcę doświadczać, pragnę robić to, co kocham. No, grubsze wyznanie na początek. No zobaczymy, co dalej. Mówię, to oczywiście, że nie wszystkich to dotyczy, ale większości z Was może tutaj gdzieś jakąś wskazówkę dało do przemyślenia. Archanioł Michał, prawa ręka Boga. Zobaczymy, co dla strzelca. Więcej pewności siebie i polegaj na Bogu i aniołach. Także jeżeli masz jakiś problem, to mówię, pozwól, aby siły wyższe jakby ci pomogły, tak? Nie szamocz się sam z tym.
Więcej pewności siebie. Obojętnie jaką sytuację tutaj chodzi, to ta pewność siebie by się przydała. Wy jesteście bardzo emocjonalnymi istotami. Wy idziecie po prostu za... Najpierw robicie, potem myślicie niejednokrotnie. Natomiast tu, w tą sytuację jest potrzebna, w tej sytuacji jest potrzebna bardziej pewność siebie niż pójście za emocjami i za impulsem. Tak tutaj powiem. No tutaj ta sprawa może też dotyczyć tego twojego ograniczenia, gdzie tam się właśnie zadziało, tak? Tutaj to, co mówiły karty duszy. Zobaczymy, co dalej, zobaczymy, co dalej. No czytanie jest na razie takie rozwijające się i zobaczymy, o co chodzi. Strzelec, nagradzaj siebie, nagradzaj siebie, już, już. I kwestia marzeń, tak? Może być tutaj problem z jakimś dawaniem i przyjmowaniem. Albo że byłeś za dużym dawcą, mój drogi strzelcu i strzelczyku, strzelczuniu, i dałaś tyle, że już się okazało, że nie za bardzo masz co dać, a ktoś jeszcze od ciebie woła. Albo dostawałeś dużo i nie umiałeś tego wziąć, tak? To jest też druga sprawa. Albo jeszcze trzecia, dostawałeś, no właśnie, to jest to samo w sumie, dostawałeś i nie chciałeś wziąć, nie umiałeś wziąć, uważaj, że ci się nie należy, także no tutaj albo też byłeś tylko tym biorcą i ta druga osoba może dostała jakby takiego przemyślenia, że czy aby dobrze tutaj lokuje, nie wiem, załóżmy uczucia, jeżeli tylko jest dawcą. Ale bardziej bym się tutaj wpatrywała w to, że to ty gdzieś za bardzo dawałeś, dawałaś i się okazało, że nie ma stopy zwrotu, tak? Jak w banku. Bo miałeś jakieś marzenia i idź tutaj bardziej w stronę marzeń, ale przede wszystkim, mój drogi strzelcu, nagradzaj siebie, nagradzaj siebie, dopieszczaj. Nie wiem, tak jak powiedziałam, masaż. Sama idę w poniedziałek, też tego nie robiłam, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje od 1 stycznia mówiłam cały czas i to, co mówiłam, chyba dokonało się, że ten rok jest dla mnie. I tu nie znaczy, że to ma być tylko dla mnie. Ja tak powiedziałam, słowa mają moc. My jesteśmy jakby czarodziejami naszego życia. I ja wyczarowałam akurat takie było moje zaklęcie. Także używajcie swoich słów naprawdę z dużym namysłem. Nagradzaj siebie. Rób to, co ci daje radość, przyjemność, mój drogi strzelcu. Bo ty nieraz mówię, praca, praca, praca. A poza pracą? Potem sobotę i niedzielę gdzieś tam.
Zbalowane, ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby inaczej właśnie przeżyć, inaczej doświadczyć. Luty strzelec, ukochana osoba, pomaga ci w związku, także pozdrowienia z niebios. No, kochani, jest przy was ktoś, kto z tego wymiaru odszedł. Mówię, jest dalej, jest nadal, bardzo ci pomaga. Dokładnie jest napisane, twoi najbliżsi w niebiosach czują się świetnie, uwolnij się od zmartwień i poczuj ich pełne miłości błogosławieństwo. Masz wielką moc z góry, którą ci dają. I też właśnie z tego powinieneś być naprawdę bardzo wdzięczny i szczęśliwy, że coś takiego istnieje, kochany, koło ciebie. Może to być twój tato, może to być twoja mama, może to być twój, nie wiem, mąż, partner, może to być twoja babcia, dziadek, ktokolwiek, ale masz tutaj wielką, wielką pomocną siłę, mój drogi strzelcu. Także pozdrowienia masz takie naprawdę stuprocentowe. Dobrze, zobaczymy, co dla Strzelczyka na luty 2022 rok. Dla Strzelczyka na luty 2022 rok. Dom. Dla niektórych może być zmiana domu, remont, no, zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzka. A dla niektórych uważaj, żeby ktoś ci przy domu ktoś nie chciał coś skubnąć. Bo tu jest, no wyciągłam ten, jakaś kradzież przy domu może być, tak? Nie wiem. Może to być oczywiście, to nie musi chodzić o finanse. Może chodzić o dobre twoje imię, o różne rzeczy, ale tutaj mówię, jest i dom, i kradzież, także no jakby cię ktoś chciał z czegoś oskubać, tak? Coś ci zabrać, co jest twoje, a ta osoba uważa, że to jest jej. Także uważaj na to, mój drogi strzelcu. Nie lubię takich przekazów. O, B przekazy. Ale no, tak wyszło, także zobaczymy, czy to chodzi, no tutaj wyszedł dom, zobaczymy, czy tu chodzi o pracę. Natomiast na razie Archanioł Rafael, zdrówko patrzymy jeszcze, moje drogie strzelczyki, co w zdrówku u was. Użyj swoich wewnętrznych mocy. Jeżeli coś się dzieje w twoim zdrowiu, używaj medycyny alternatywnej i używaj swoich wewnętrznych mocy, bo masz je dużo, ja powtarzam cały czas i będę to powtarzała jak mantra. Strzelec ma bardzo dobre zdrowie w sobie, o, mogę powiedzieć tak, dobre zdrowie jak kuń. Także macie dużą moc w sobie, także też korzystajcie z tego, moje drogie strzelczyki. Dobrze, następna karta dla was, moi kochani.
Co tutaj jeszcze dla strzelca na luty? Zasługujesz na najlepsze. Sięgnij gwiazd swoimi marzeniami i nie zgadzaj się na kompromis. Była tam karta gwiazd, marzeń, przepraszam. Była tam karta nagradzaj się. Sięgaj wysoko marzeniami. Nie idź w nicość. Nie idź w coś, co może to, co lepsze, to może komuś. Ja może wezmę to, co troszeczkę niżej. Nie. Bierz pełnymi garściami to, co najlepsze. Oczywiście przy okazji nie krzywdząc, bo nie o to chodzi. Najważniejsze jest, <laughs> żeby wszyscy byli szczęśliwi. Natomiast niestety są biorcy i są dawcy. Są sami dawcy i są sami biorcy. Ty nieraz za dużo dajesz z siebie, nie umiąc wziąć. A jeżeli już zobaczysz, że jest coś ci tam ktoś bierze, to wtedy mówię, idziesz takim troszeczkę, to może nawet nie jest agresja, ale takim, no to jak piesek, jak pies. Pies, który się boi, to szczeka. Tak to wygląda. I potrafisz się nieraz odszczeknąć, tylko że całą paplaniną niedużo zdziałasz, mój drogi. To musi być działanie, a nie paplanie, także i pomyślenie troszeczkę o sobie. Dobrze. Następna karta, strzelec, luty. Bądź cierpliwy. To, co prosisz, jest już blisko. Bądź cierpliwy. Także coś się zadzieje, jakieś spłacone długi, jakieś spłacone zadłużenia. Mój drogi strzelcu, jeszcze zobaczę tutaj. Jakieś nowe przedsięwzięcie. No i tutaj tam był ten dom. Może to być, nie wiem, budowa domu, remont mieszkania, coś nowego, zmiana pracy, bo tutaj też jest nowe przedsięwzięcie, też może być zmiana pracy i tyle, także, ale cierpliwości. Nic na siłę, nic na chama. To musi, mówię, zostać, to co powtarzam wcześniej, powtarzałam, nie wyciągajcie jajka z kurzej dupki, bo nie będzie w niej skorupki. I jajeczko się rozleje i jajeczniczki nie będzie, także <laughs> tak to mówię. Na wszystko przyjdzie czas idealny, także z tego korzystajcie. Dobrze, słuchajcie, no lecimy dobrze, jeszcze zostały nam 3 talie. Co dla strzelczyków na luty 2022 roku? Cesarz. Wprowadź logikę do swojego życia, to jest raz. Drugie, możesz spotkać jakiegoś cesarza na swojej drodze, jakiegoś mężczyznę, który po prostu w końcu będzie miał łeb na karku i będzie logiczny. Możesz znaleźć też oczywiście taką partnerkę. Natomiast jesteś teraz trochę w takim okresie pustynnym.
Mój drogi strzelcu, ale przy tobie magia. Wydarzy się coś tak magicznego, że nawet dla ciebie, który lubisz, jak się coś dzieje, to będzie wow, po prostu wow, to będzie magiczne i to ci da równowagę. Także no super, super, moi kochani, przekaz, tyle wam powiem. Te okulary po prostu mi tak dobrali, że albo nie wiem, oczy mi wyjdą, ale no bez tego znowuż nieraz nie widzę i to co tu zrobić? Tak to wygląda. Ostatnia karta. Sprawa do załatwienia. Strzelec. Luty. <laughs> Strzelec. Luty. Ostatnia karta. Wina i ofiara. No powiem ci szczerze tak. Jeżeli jesteś facetem spod znaku strzelca, to możesz sobie dopisywać jakąś winę, że coś zrobiłeś, a nie powinieneś zrobić, po co ja to zrobiłem i tak dalej. Coś tam w związku nadziomałeś. Jeżeli jesteś, no i teraz się osądzasz sam, jesteś osądzany może przez kogoś innego. Natomiast jeżeli jesteś panią strzelec, to tutaj coś ci zrobił jakiś pan, no a ty sama zostałaś z tym dzieckiem teraz i co się będzie działo, jak to się będzie działo. No, poczucie winy tutaj, coś z pozycji winy i coś z pozycji związku, co może tą sytuację rozwiązać. Pamiętajcie, każda sytuacja ma parę rozwiązań, a nawet nie tylko jedno. Co rozwiąże tą sytuację tutaj, tą kartę winy, co może rozwiązać? Połączenie. Jeżeli coś się zadziało w związku, warto się przeprosić, moi kochani. To jest to, co było powiedziane. Kiedyś się rzeczy naprawiało, teraz się wymienia. To zrobiłam, załóżmy, z lodówką. Wymieniłam na piękną, nową i zarąbiście drogą, a tęsknię za starą. Ze względu na to, że ta jest beznadziejnie zaprojektowana, nic się w niej nie mieści, buczy jak stary traktor, ale ma prawdopodobnie klasę A. No i tak to tym optymistycznym akcentem, słuchajcie, no chciałabym zakończyć. Warto tutaj coś naprawić. Natomiast jeżeli się nie da, ostatnia karta, jeżeli się nie da naprawić, no to faktycznie uwalniamy się, ale nie lecimy, jakby to mówię, w ramiona następnej istoty, tylko pozwól podnieść sobie swoją wartość i znajdź tą wartość w sobie. To jest najważniejsze, moja droga, mój drogi strzelcu. No, z głosem się dzieje, jak dzieje, zostały mi jeszcze chyba dwa odczyty, których już dzisiaj nie zrobię, ale najważniejsze, że zrobiłam dla Was. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego czytania, moi kochani. Pa, pa, do usłyszenia. Hej!